To jest właśnie forma na tatusia. Słuchajcie, e, chciałbym Wam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za pierwszy sezon i wszystkie wpłaty, które, e, których dokonywaliście. Także wielkie, wielkie jeszcze raz dziękuję. E, macie wielkie serca i prosimy o jeszcze więcej, ponieważ zaczynamy drugi sezon, a w nim będą równie super goście i równie dużo i wiele atrakcji, więc bądźcie z nami i wpłacajcie jeszcze więcej pieniążków, bo będziemy zbierać pieniądze na Dom Dziecka w Lublinie na ulicy, na ulicy Sierocej. Potrzebują tam łóżek, biurek, szafek, także wpłacajcie pieniądze, a my przekażemy je do potrzebujących. A teraz jest z nami Robercik, bo jeśli jest forma na tatusia, to musi być z nami Robert, który, bez którego by tak naprawdę tej akcji i inicjatywy nie było, bo to Robert do mnie napisał w potrzebie e, o tym, żebym wymyślił coś, co zmotywuje go do treningu.
Witam wszystkich.
E, I tak powstała forma na tatusia. Robert, co ty miałeś w głowie, pisząc do mnie wtedy?
Co miałem w głowie, żeby się trochę poruszać przez e, całą tą pandemię? Zasiedziałem się troszeczkę w domu i napisałem do mojego, do, do mojego mentora, żeby coś e, z tym zrobił. Także już jest wszystko elegancko. Dziękujemy wszystkim za wpłaty. Wpłacajcie dalej i trenujcie razem z nami, bo kto jak nie my.
No i pięknie, także słuchajcie, wpłacajcie pieniądze na formę na tatusia, oglądajcie sezon drugi naszych odcinków, będą naprawdę super goście, wpłacajcie pieniążki, wpłacajcie pieniążki i jeszcze raz wpłacajcie pieniążki. V R to jest mój faworyt ogólnie tej grupy, mówię to otwarcie do wszystkich, piona. O, jest Dominik drugi, mój faworyt, patrz, mówię to otwarcie, mój faworyt. O, jest Klikut, mój faworyt, o, jest Robert, mój faworyt, o, jest Paweł, mój faworyt, o, jest Plusio, mój faworyt. A tam na szarym końcu gruby Przemek, mój faworyt. Słuchajcie, dla wszystkich tych, którzy wahają się, żeby przyjść i dołączyć do nas, chłopaki dają radę. Robią teraz sobie sześć serii e, pompek, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia powtórzeń, także tutaj ten trening jest dopasowany do każdego, więc jak jesteś początkujący i wahasz się, czy do nas dołączyć, to przyjdziesz i zrobisz osiem pompek i też będziesz gość. Na żywo będą. Chłopaki mówią, że chcą trenera, nie youtubera, więc nie kręcisz kamer.
Ale żeby nie było, słuchajcie, nasza grupa jest podzielona, tam dwóch chłopaków jest kalekami, więc trenują sobie indywidualnie, robią sobie rzeczy na T R X-ie, nie robią wykroków. Przemek na treningu dwa tygodnie temu naciągnął sobie mięsień, więc jeszcze ma delikatny uraz, dlatego trenuje sobie indywidualnie. To tylko dowód na to, że możecie tutaj trenować sobie w grupach.
Bo uraz do sportu.
Oraz do dzieci.
Dobra, łyk wody, szybki.
Forma na tatusia, także chłopaki między ćwiczeniami robią kółeczko, żeby podkręcać ten metabolizm, który u nich delikatnie śpi. Także wam też zalecam w trakcie treningu, żeby się troszeczkę pobiegali i zgubili wancią.
Zachęcamy wszystkich do wstępowania na treningi. Kosztuje to troszeczkę tylko potu na czole. Zajęcia można dostosować indywidualnie do potrzeb. Nie jest tak, że ktoś po prostu totalny amator nie poradzi sobie z czymś tutaj, także nie bójcie się, wbijajcie śmiało. Jest dużo śmiechu, zabawy, a przy okazji pomagamy innym. Pozdrówka.
Dawaj, ze mną największy. Piona! A, dzięki. Dzięki, syn.